W moim sklepie, nieznajomy. Jestem Bosper. Wyrabiam łuki i handluję futrami. Co cię sprowadza do Khorinis?
Szukam pracy.
Hmm, przydałby mi się nowy czeladnik. Poprzedni zrezygnował dwa dni temu. A więc znasz się trochę na polowaniu?
Cóż.
Mogę cię nauczyć, jak się obdziera ze skóry zwierzęta. Dobrze ci zapłacę za każdą skórę, jaką mi przyniesiesz.
Chcę zostać twoim czeladnikiem.
Zanim cię przyjmę, muszę oczywiście wiedzieć, czy w ogóle się nadajesz.
Co mam dla ciebie zrobić?
Nauczę cię, jak obdzierać ze skóry zwierzynę, a ty mi przyniesiesz, no powiedzmy, pół tuzina wilczych futer. Wtedy będę wiedział, że opanowałeś swój fach. Jeśli nie zajmie ci to całego życia i skóry będą w znośnym stanie, to cię przyjmę.
Naucz mnie, jak obdzierać zwierzynę ze skóry.
Dobrze. Słuchaj, to dość proste. Ostrym nożem rozcinasz brzuch zwierzęcia. Potem robisz małe nacięcia po wewnętrznej stronie łap i ściągasz skórę. Przynieś mi te wilcze skóry, to zobaczymy.
Przecież wie.
Innos tchnął w niego część swojej boskiej mocy, by mógł
Nie musisz mi tego mówić.
Nie mogę się zajmować wszystkim wszystkim.
on...
On po prostu za dużo gada.
Doprawdy? To interesujące.
Tajemnica, zawsze o której wszyscy wiedzą.
Co słychać?
Nie jesteś stąd, co? Nieważne, ja też nie.
Ktoś musi pracować, o której wszyscy
Gdzie się wcześniej kręciłeś?
W lasach polowałem na wilki i ścierwojady razem z innymi myśliwymi.
wiedzą.
Ale rzuciłem to. Czasy zrobiły się niebezpieczne.
Nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Kręci się tam sporo podejrzanych typów.
Naprawdę sama widziałam.
Czemu nie pójdziemy na polowanie razem?
Tak, to bardzo typowe.
Hmm, we dwóch jest bezpieczniej, to prawda.
Sama tego nie widziała.
A więc znasz się trochę na polowaniu.
Zawsze to powtarzałam.
To znaczy, umiesz zdejmować skórę ze zwierzęcia?
Tak.
Zawsze to
Dobra, ale chcę zobaczyć pięćdziesiąt sztuk złota. Za to będziesz mógł zatrzymać skóry i sprzedać je Bosperowi.
Czego jej tajemnica
Doprawdy?
Uczciwy układ, no nie?
Interesujące.
Proszę bardzo.
Sama widziała inaczej.
Chodźmy na polowanie.
Nie potrafi niczego.
W porządku, idź za mną.
On po prostu za dużo gada.
Za południową bramą zaczyna się las.
Będzie jeszcze gorzej.
Tam znajdziemy dużo zwierząt. Pewnie więcej niż byśmy chcieli.
Lepiej by było, gdyby się przy powtarzałam.
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis. Na rozkaz wielmożnego lorda Hagena ogłasza się, co następuje. W związku z zaistniałą sytuacją dla własnego bezpieczeństwa...
I rzekł wreszcie do swych braci: nigdy więcej nie postanie wasza noga na mojej...
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Przyszło mi to do głowy.
Przecież wiadomo od dawna.
Znowu jedna z tych głupich bestii. No, koniec z tobą, bestio.
Nic tu nie ma.
No i jak myślisz, powinniśmy iść dalej w las, czy nie?
Wracajmy.
To mi się podoba. Pewnie wleźlibyśmy prosto w uścisk jakiegoś orka.